Witam, szanowni Państwa, bardzo się cieszę, że jesteście tutaj. Myślę, że ta impreza, która będzie w sobotę we Wrocławiu, w niedzielę w Katowicach i w poniedziałek w Dreźnie, jest bardzo ważną imprezą, zwłaszcza dla Wrocławia, ponieważ jako stolica europejska kultury, no, tworzymy taki spektakl, który przypuszczam przynajmniej będzie długo pamiętany w naszym środowisku muzycznym. Dlaczego te trzy miasta? Ponieważ mamy bliskie kontakty z tymi trzema miastami, a poza tym mamy bardzo bliskie kontakty z akademiami muzycznymi, które tam istnieją, a więc Drezdeńską Akademię Muzyczną, Praską Akademię Muzyczną, no i oczywiście naszą Akademię Muzyczną. Myślę, że takie działania sprzyjają nie tylko konsolidacji studentów naszej dziedziny, a więc muzyki, ale również pozwalają na nawiązanie szeregu kontaktów dotyczących takich różnic kulturowych między naszymi miastami, ponieważ takie można zaobserwować. I myślę, że taka konsolidacja muzyki, która jest taką obszarem bez granic w zasadzie, jest bardzo istotną sprawą dla sfery muzycznej.
No, pomysł urodził się wtedy, kiedy tworzyliśmy program Europejskiej Stolicy Kultury i chcieliśmy znaleźć taki sposób na to, żeby pokazać tą jednorodność historii Wrocławia w wielości jej, czyli wiele czynników wpływało na to, jakim to nasze miasto jest, jaki ma poziom kultury. I głównymi nacjami, które miały wpływ na historię naszego miasta, są narody czeski, niemiecki i polski. I dlatego zaprosiliśmy studentów właśnie tych narodowości do naszego projektu. Chcieliśmy też pokazać wyniki tej współpracy jak największej liczbie mieszkańców w jak najlepszych salach koncertowych. NOSPR jest w Katowicach. Katowice są stolicą Śląska, czyli największej polskiej aglomeracji. Jest to fantastyczna sala dla 3000 słuchaczy i dlatego tam zatelefonowaliśmy do pani dyrektor Wnuk-Nazarowej z taką propozycją, że mamy taki projekt. I tutaj pani dyrektor rzeczywiście ten pomysł się bardzo spodobał. I stąd też nasz koncert w niedzielę w Katowicach. W sobotę występujemy we Wrocławiu. No wiadomo, we Wrocławiu musimy się pokazać i chcemy. Jest to dla nas absolutnie najważniejsze miasto. A w Dreźnie jedziemy potem w poniedziałek, przekraczamy granicę i również pokazujemy się w Dreźnie.
Nie wyobrażałem sobie tego projektu i programu bez pozycji polskiej. Absolutnie musi to być. I szukaliśmy wykonawcy tego koncertu, ale szukaliśmy u nas, w naszej uczelni, żeby pokazać, że mamy naprawdę wspaniałych, młodych instrumentalistów, już pedagogów, którzy rzeczywiście bardzo intensywnie wchodzą na estrady koncertowe i tutaj wybór padł na pana doktora Robskiego. Powiem tylko, że urządziliśmy taki wewnętrzny konkurs, żeby to się odbyło w sposób jak najbardziej demokratyczny i ci, którzy jak gdyby nie zakwalifikowali się do tego projektu, proszę mi wierzyć, nie mają absolutnie żadnej pretensji, że akurat pan doktor Robski będzie nas reprezentował.
Znaczy inaczej z perspektywy muzyka w orkiestrze, inaczej wygląda granie utworu stricte symfonicznego, a akompaniowanie soliście, więc tutaj mam to szczęście, że po pierwsze profesor Pijarowski po prostu świetnie, świetnie pomaga w zasadzie i mogę spokojnie po prostu <laughs> grać swoje, a z drugiej strony mam też ten komfort, że no, solista zawsze ma rację, więc dla nich, no bo to zawsze z tej perspektywy no, każdy oczekuje, że no, nauczyciel to się już tam pewnie nie pomyli, a proszę mi wierzyć, to się zdarza, zdarzy i na to się nic nie poradzi. No wie pan, no koncert jak każdy inny, bo mówię, do każdego podchodzi. Dobry muzyk, mam nadzieję, do każdego podchodzi tak samo, obojętnie czy sala jest na 100 osób, czy na 1000. Zawsze się, nawet jak nie dla publiczności, to przed samym sobą chce się zagrać po prostu jak najlepiej, więc wyzwanie jest zawsze takie samo, a tutaj no, jest to ciekawe doświadczenie, bo są to naprawdę duże sale, program bardzo wymagający, więc no, jest zawsze taki o jeden dreszczyk więcej. O.
Te dwa utwory, które po przerwie gramy, to powiem szczerze, to są takie ulubione z mojej tej ulubionej szuflady. One stawiają wykonawcom profesjonalnym ogromne, jest to ogromne wyzwanie i wiem, że młodzież jak dostała nuty i pracowała jeszcze zanim przyszedłem, to było lekko przerażona, jak zobaczyła te czarne nuty, ilość nut, krzyżyków, bemoli, mówi, Jezus Maria, co to? Ale kiedy oni mają grać takie rzeczy? Niech tutaj, już właśnie na studiach. I co się dzieje na próbach, proszę Państwa? Jest tak cudowna atmosfera, jest tak wspaniała dyscyplina, każdy z nich daje 100, a nawet i więcej procent. To nie jest istotne, czy nam w tej chwili jeszcze wszystko wychodzi. Najważniejszy jest zapał, entuzjazm. I co jest jeszcze ciekawe, proszę Państwa, osoby, które do nas przyjechały z Drezna, z Pragi, a z Drezna jest kilka osób innej narodowości, bo widzę, że Są skośne oczy u niektórych panów i z Korei, pani na waltorni jest Bułgarką, czyli to jest międzynarodowe rzeczywiście towarzystwo i nagle tworzą się grupki z naszymi studentami. To jest coś fantastycznego zupełnie. Ja od razu mam projekt następny, żeby to gdzieś rozbudować niezależnie od tego, że jest wpisane w Europejską Stolicę Kultury. Takie spotkania młodzieży na pewno czynią ten świat zdecydowanie lepszym. Dziękuję bardzo.
Strony organizacyjnej, od strony tego, który utwór gramy w danym momencie, nad czym będziemy pracować. Oczywiście to jest bardzo dużo pracy, ale maestro Pijarowski ma niesamowite doświadczenie i niesamowitą wiedzę, więc to jest niesamowite, że możemy z nim pracować i to trzeba docenić, ponieważ jest nam w stanie przekazać bardzo dużo rzeczy, które nie tylko odnoszą się do tego projektu, tylko też ogólnie do funkcjonowania w orkiestrze, do tego, jak się zachowywać, jak działać jako przyszli muzycy orkiestrowi też, bo większość z nas pewnie będzie w orkiestrach. Będziemy grali cztery utwory. Brahmsa, uwerturę akademicką, potem koncert Karłowicza skrzypcowy z Jackiem Robskim. Następnie będziemy grali Don Juana Straussa i Ravela, drugą suitę Daphne i Chloe.